Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na taki oto makijaż przy użyciu kosmetyków, które przesłała mi moja widzka Edyta, która mieszka w Wielkiej Brytanii. Wysłała mi kosmetyki, których nie miałam jeszcze okazji testować. Będą m.in. produkty kremowe marki elf., będą kosmetyki saeglam. Z saeglam dzięki Edycie miałam okazję poznać produkty do konturowania, a dzisiaj użyję palety i zrobię nią właśnie taki oto makijaż. I oczywiście w tym odcinku dowiecie się, czy paletą za 28 zł da się zrobić bezproblemowy makijaż w matach, bo jak widzicie na górnej powiece mam tylko i wyłącznie maty. Dziękuję Ci jeszcze raz, Edytka, za wysłanie paczki. Cieszę się, że dzięki Tobie będę mogła przetestować kilka kosmetyków, których jeszcze nie znam, a tymczasem nie przedłużam. Mam nadzieję, że zainteresowała Was tematyka tego odcinka. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o kciukach w górę, o subskrypcjach i ja już nie przedłużam, zapraszam Was bliżej siebie, zapraszam Was na ten oto makijaż. Na twarz mam już podkład, wykończone brwi i korektor i bazę na oczach. I dzisiaj zaczniemy sobie od konturowania na mokro. Mam tutaj dwa produkty, których kompletnie nie znam. Są to produkty marki elf. Te kosmetyki nie są jakoś tak ogólnodostępne u nas w Polsce. Widziałam je na pewno na Zalando. Przyznam się szczerze, że nie patrzyłam na innych stronach, czy można je kupić, ale nie jest to marka, która jest dostępna tak bezpośrednio w jakiejś drogerii. Często widzę te kosmetyki w TK Maxie, natomiast nic jakby do tej pory mnie po prostu nie skusiło, więc myślę, że w dzisiejszym odcinku właśnie przetestuję sobie zarówno róż, jak i bronzer, chociaż tutaj też od Edytki dostałam dwa róże marki Shane, ale powiedzmy, że je już znam, już nawet zużyłam do dna, bo poprzednio też mi właśnie wysłała te róże, więc daruję sobie testowanie saeglam. Natomiast skupimy się dzisiaj na konturowaniu na mokro od marki elf. Jeśli chodzi o bronzer, tutaj z tego co wyczytałam na opakowaniu, mam bronzer w odcieniu Summer, czekajcie, zapomniałam, Fridays. Także tak wygląda nazwa tego bronzera. Kolor wydaje się dosyć sympatyczny, raczej neutralny, także sprawdźmy, jak będzie prezentował się na twarzy i jak będzie z tym bronzerem przede wszystkim pracowało. Bronzer jest zamknięty w takim plastikowym słoiczku. Jeśli chodzi o kolor, to wygląda w środku następująco. Ja już tutaj sobie go przed chwilą swatchowałam. Ogólnie już jedną stronę wykończyłam, ale zauważyłam, że nie mam mikrofonu podpiętego, <laughs> więc nagrywam jeszcze raz. Bardzo przyjemnie się swatchuje, jest bardzo taki masełkowy. Jeśli chodzi o kolor, jest raczej neutralny i wypada bardzo delikatnie na twarzy. Już tutaj z jednej strony to zrobiłam, więc wiem, więc wykończę sobie drugą. Ogólnie bardzo przyjemny, kremowy produkt. Ma bardzo subtelną, taką delikatną drobinę.
Spokojnie tutaj można go zbudować, ponieważ sam w sobie ten kolor nie jest zbyt intensywny. Jeśli chodzi o konsystencję pod palcem, to trochę może porównałabym go do tych nowych bronzerów od Affect. Nie mam ich. Na razie nie planuję ich kupić, bo mam strasznie dużo kremowych produktów, także jak coś zużyję, to może kiedyś po nie sięgnę. A póki co się wstrzymałam. Jak widzicie, efekt jest taki naprawdę subtelny. Ja zdecydowanie mogłabym mieć tutaj ciemniejszy odcień na pewno. Jest dość jasny. Subtelnie wygląda na twarzy, podoba mi się ten efekt. Jest bardzo ładny ten bronzer, także myślę, że jeśli gdzieś go znajdziecie w internecie, to spokojnie możecie na niego polować. I przechodzimy teraz do różu. Róż jest w dość intensywnym odcieniu, już prawie podchodzi pod taką czerwoną czerwień. Jeśli chodzi o odcień, jest to odcień Isla del Sol. Mam nadzieję, że dobrze czytam, bo teraz przeczytałam przed pokazaniem, już zapomniałam. Tak, dokładnie. Ogólnie produkty mają 10 gramów, to nie zdążyłam Wam jeszcze powiedzieć. Także sprawdźmy sobie ten róż. Róż też jest rozświetlający. No i faktycznie bronzer ma dosyć taki intensywny pomarańczowy odcień. Soczysta, dojrzała sycylijska pomarańcza, tak bym go nazwała. No rzadko w takim odcieniu są róże dostępne. Ja tam nie stronię od takich kolorów, ponieważ u mnie one jak najbardziej się dobrze sprawdzają. I już co widzę na pierwszy rzut oka, że róż jest bardzo fajnie napigmentowany. Wydaje mi się, że mocniej niż ten bronzer. No i sprawdźmy, jak będzie się tutaj przyblendował gąbeczką. Wszystko ok. Odcień jest zdecydowanie taki letni, to jest taka dojrzała pomarańcza. Bardzo mi się ten odcień podoba. Powiem Wam, że dawno nie miałam takiego różu. Wszystkie są teraz w odcieniach takiego, dużo teraz jest takich róży, które mają odcienie bardzo jasnego różu. Jeśli to jest brzoskwinia, to jest bardzo jasna. Przypudrowałam twarz pudrem od Rare Beauty, nałożyłam rozświetlacz od Mexmo i teraz przejdziemy do kosmetyku, którego jeszcze nie miałam okazji testować. I ogólnie nigdy nie miałam palety cieni od saeglam. Jest to paleta Eye Candy Palette. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda w środku. Jest utrzymana w takiej kolorystyce właśnie koloru magenta. To myślę, są takie kolory właśnie tego sezonu. I sama oprawa graficzna w żelki jest bardzo słodka. Kolory ogólnie są fajne, aczkolwiek ja raczej takich ostrych kolorów nie noszę na co dzień. Ewentualnie może takie cienie nałożyłam na dolną powiekę. Bardziej bym tutaj może poszła w makijaż w tej kolorystyce, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Te trzy odcienie bardzo, bardzo mi się podobają. Ogólnie w palecie mamy 9 cieni, z czego 6 cieni to są cienie matowe, w tym jeden z błyskiem i 3 cienie błyszczące. Cienie swatchują się bardzo przyjemnie. Powiem Wam, że naprawdę są pod palcem dość Masełkowe. Przypuszczam, że ta paleta jest dosyć tania, także to też nie oczekuję jakichś cudów, mówiąc w skrócie. Błyski gorzej, błyski są dosyć suche pod palcem. Ojej, tu w ogóle się nic nie słoczuje. Ogólnie jeśli chodzi o słocze tych cieni, to powiem Wam, że robiły się dosyć ciężko. Maty są takie w miarę, ale czuć pod palcem, że to jest taka raczej średnia jakość, jeśli chodzi o maty. Natomiast błyski, jak widzicie w podglądzie, no raczej są takie subtelne. Tutaj totalnie ciężko mi było przełożyć na swatch. Także zobaczymy, jak będzie się pracowało na oczach tymi cieniami. Zaczniemy sobie cieniowanie oka od najciemniejszego tego różowego cienia i nakładam go sobie w zewnętrznym kąciku. Przenosi na powiekę całkiem ok, wcale nie ma takiej tragedii, jak myślałam, że będzie przy swatchach. Plusem jest na pewno to, że w ogóle się ten cień nie sypie, ale jest bardzo mocno sprasowany. Kolor przenosi się równomiernie na powiekę i dosyć fajnie, jak widzicie, się roztarł. Tutaj też dokładam sobie drugą warstwę, daje się fajnie budować. Tak, myślę, że może górę zrobimy sobie matową. Przetestujemy te maty, jestem ich ciekawa. No i teraz przechodzę do jaśniejszego odcienia i myślę, że tak, żeby pójść trochę bardziej w taki ostrzejszy róż, to wezmę sobie zamiast tego ten odcień tutaj. I będę blendować tym różem granicę tego ciemniejszego cienia. Dość mocno mi się rozjaśnił teraz ten makijaż przez ten cień, więc wrócę sobie do tego ciemnego cienia różowego i spróbuję go troszeczkę dołożyć. No jak widzicie, to nie ma problemów, dokłada się fajnie. Oczywiście czasem ja, robiąc makijaż w podglądzie, małym podglądzie, mam podgląd na telefonie, nie widzę aż tak wszystkiego dokładnie, ale przynajmniej tutaj patrząc do podglądu, do lusterka, nie widzę jakichś plam ani dziur. Natomiast widzę, że już mocniej tego makijażu nie zbuduję. Tutaj już ten cień tak osiągnął swój poziom maksymalny intensywności. Spróbuję sobie pomiędzy jeszcze te dwa cienie dać ten, bo wydaje mi się, że troszeczkę tutaj brakuje intensywności na przejściu, bo od razu się robi tak bardzo, bardzo jasno. Tak, zdecydowanie tutaj ten cień po środku mi podbił troszkę. Ogólnie wygląda to w podglądzie dobrze, ładnie się rozblendowały te cienie, ale jeszcze sięgnę sobie po jeden jaśniejszy i nałożę go pod łukiem brwiowym. Także sięgnę po jeszcze jakiś jeden pędzel i sięgam po ten jasny, różowy cień i idę z nim u góry.
No muszę Wam powiedzieć, że naprawdę ładnie się tu wszystko rozciera. Patrząc do podglądu, ja nie mam się do czego przyczepić. Także tutaj ładnie te róże się wyblendowały do chmurki. Wygląda to naprawdę subtelnie. Kojarzy mi się taki zewnętrzny kącik troszeczkę z taką rozkwitniętą piwonią. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. No i nie mogę tutaj powiedzieć złego słowa póki co o tych cieniach. Wykończę sobie w ten sam sposób drugie oko i za chwilę do Was wracam. Słuchajcie, oko wygląda naprawdę nieźle. Te cienie bardzo ładnie blendują się do chmurki. Tutaj mimo tego, że jakość tych cieni, mam na myśli to, że są bardzo suche, bardzo mocno sprasowane i tutaj nawet nie ma żadnego osypu, ale jakość tych cieni, jeśli chodzi o w sumie bezproblemowe blendowanie, no naprawdę nie było tutaj żadnych problemów z blendowaniem tej powieki, także ja jestem pozytywnie zaskoczona. Sprawdziłam, ile ta paleta kosztuje i ona, słuchajcie, kosztuje 28 zł. Jak za takie maty, które naprawdę nie sprawiały mi żadnych problemów, uważam, że jest spoko. I wydaje mi się, nawet osobom początkującym te maty nie powinny sprawiać problemów, bo naprawdę super się z nimi pracowało. Jestem w pozytywnym szoku. I teraz sięgnę sobie po ten cień jasny. Tylko poprawię sobie uprzednio korektor na oku, tak żeby nic mi się tutaj nie zbierało. I ten cień dosłownie wcieram w powiekę. Też jest, akurat ten cień wypada na oku naprawdę dość mocno napigmentowany. Zobaczcie. Naprawdę fajnie się tutaj przenosi. Na tym oku mam niestety delikatne uczulenie. Chyba mnie uczulił krem po prostu pod oczy i na powieki. I widać takie suche, bardzo suche skórki. Tutaj no troszeczkę ten cień się po prostu zbiera, nie wygląda to zbyt ładnie. Natomiast prawe oko wygląda po prostu super moim zdaniem. To cieniowanie naprawdę tutaj, no wiadomo, zawsze dałoby się lepiej, można było dłużej robić makijaż, ale jak na paletę za 28 zł wygląda to naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Tutaj, tak jak mówię, nawet na zbliżeniu, jakbym Wam pokazała, niestety widać suche skórki, no tutaj całe nawet mam uczulenie pod okiem, także krem mnie uczulił, troszkę to zajmie, zanim to zejdzie, ale prawe oko wygląda naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ok. Biorę jeszcze taki malutki pędzelek i ten jasny cień nałożę sobie pod łuk brwiowy. Kreskę zrobię sobie brązowym eyelinerem z Inglota. Akurat tutaj mam nową sztukę, więc wszystko tu działa jak należy. I na dolną powiekę nałożę sobie ten tutaj błysk. Te błyski naprawdę są bardzo suche w tej palecie i niespecjalnie mnie przekonują, więc tylko sobie dosłownie rozświetlę dolną powiekę takim błyszczącym cieniem.
I w wewnętrznym kąciku spróbuję jeszcze nałożyć tego marmurkowego cienia, ale on na swatchu był naprawdę mało widoczny. No tutaj coś widać, delikatnie się mieni. Takim skoncentrowanym, zbitym pędzlem zdecydowanie lepiej się przekłada niż palcem na swatchu. I w zewnętrznym kąciku odrobina tego matu z błyskiem. Też fajnie to wygląda. I oczko jest już skończone, wytuszowałam rzęsy, delikatnie podkreśliłam dolną powiekę. Nic tu nie będę doklejać, ponieważ nie mam ochoty na sztuczne rzęsy, zwłaszcza że jest mega gorąco, więc po prostu nie chce mi się tego robić, mówiąc w skrócie. Teraz przechodzimy do makijażu ust i w paczce były dwie konturówki marki saeglam. Nie są wcale takie ciemne, jak mi się wydawało po opakowaniu. Jedna wygląda raczej bardziej właśnie nawet wpada w takie właśnie nudziakowe tony. Jest to ta konturówka jaśniejsza brąz, a ta druga odcień to jest, nie wiem jak to się czyta, jakiś taki dziwny odcień, tutaj będziecie widziały nazwę. Ja chyba zdecyduję się na ten brąz, bo ten wydaje mi się, że średnio będzie do tego makijażu pasował. Ten brąz jest troszkę chłodniejszy. Bardzo miękka, bardzo przyjemna konturówka. Delikatnie ją sobie rozcieram takim kuleczkowym pędzlem. No kolor mi się podoba, ja lubię takie brązowe konturówki. Bardzo ładnie się rozcierała, bardzo ładnie się przekładała, także nie widziałam żadnych problemów. Także jestem naprawdę zadowolona i myślę, że z takiej konturówki z chęcią będę korzystać. Mam tutaj jeszcze pomadkę Juvia's Place. Ja nigdy nie używałam pomadek tej marki. Przypuszczam, że ona jest właśnie w takim pasującym brązowym kolorze. Tak, wygląda tutaj idealnie do tego koloru. To jest odcień Toffee. Bardzo, bardzo komfortowo się nakłada. Myślę, że jeszcze na wierzch nałożę sobie błyszczyk, bo jeszcze miałam błyszczyk w paczce. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że taka propozycja makijażu Wam się spodobała. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tych kosmetykach, czy macie coś tych marek. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Produkty do konturowania mega mi się podobają, naprawdę z chęcią będę z nich korzystać. Są bardzo subtelne. Bronzer jest bardzo subtelny, ale daje się budować. Tutaj nie robiły się żadne dziury, żadne plamy. Róż ma bardzo ładny odcień takiej pomarańczy, co nie ukrywam, bardzo mnie inspiruje do stworzenia jakiegoś fajnego looku.
Również w takich oranżowych ustach, właśnie tylko z użyciem tego różu, tuszu do rzęs, rozświetlacza na oku. Myślę, że to mogłoby wyglądać bardzo, bardzo fajnie. Co do palety cieni, ja naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona. Po swatchach miałam mega mieszane uczucia, ponieważ bardzo słabo te cienie się przenosiły na swatche. Natomiast na oku prezentują się bardzo fajnie. Myślę, że mam nadzieję, że się nie mylę i po tym, co widziałam w podglądzie, będzie równie dobrze ten makijaż wyglądał w kamerze. Naprawdę bardzo ładnie się te cienie blendowały. Tutaj nie zauważyłam, że jakichś mocniejszych problemów, nie było osypu. Fakt, no minusem jest to, że po prostu są bardzo mocno sprasowane, ten pigment nie jest zbyt duży, ale jak za taką paletę za 28 zł to nie ma naprawdę czego więcej wymagać. Jak widzicie, matowy makijaż czy wyszedł? Oczywiście, że wyszedł. Także jak widzicie, taką paletą nawet za 28 zł można zrobić fajny makijaż w matach. Oczywiście to jest taka kolorystyka, której raczej ja na sobie nie noszę. Raczej nie noszę makijaży w takich odcieniach. Ja jestem zdecydowanie team nude, więc częściej na co dzień wybieram właśnie takie odcienie. Ale niewykluczone, że gdzieś na jakąś imprezę, gdybym miała iść, gdybym miała różową sukienkę, to może taki makijaż bym nałożyła. Także z palety jestem bardzo zadowolona i naprawdę przyjemnie się z nią pracowało. Konturówki saeglam bardzo serdecznie Wam polecam, super się przekładały na usta, także bomba. Jestem mega zadowolona. Pomadka Juvia's Place w odcieniu Toffee, przepiękna, czekoladowa, jak widzicie. Także dziękuję Ci, Edytka, za przesłanie tych kosmetyków, bardzo fajnie mi się one sprawdziły. Mam nadzieję, że makijaż, który zrobiłam tymi kosmetykami, Ci się spodobał. I dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!